Cześć wszystkim, dzień dobry. Kolejny farmkaścik. Dzisiaj odkrywamy talię. Co prawda ja już ją odkryłem. E, Pogadamy sobie o nowym update'cie, pogadamy sobie o tym, co weszło do gierki. E, No i co? No i po prostu pobiegam sobie nowy dungeon. Szczerze, tak na start wam powiem, że raczej mi się on nie opłaca, ale i tak pójdziemy. Wezmę sobie zużycie, żeby nie wracać na odpo zbyt często, albo nawet wcale. Mam ze sobą kruka dzisiaj, reszta petów mi padła, zacząłem bić trochę czempy na jeziorku i tym petom zdarza się tam umrzeć. A że chcę kruka sobie podekspić, to w sumie pobiegnę z nim. Mam pięć tych wywarów i co? No i zrobiłem sobie pięć łatwych dungeonów. Teoretycznie jakbym miał tak iść poza farmcastowo na ten dungeon, to prawdopodobnie bym nie biegał tych łatwych, raczej normalne z jakimś rycerzem duo. I tak jak widzieliście tam, jak byłem w tym miejscu, to gdy, gdy pójdziecie na dół i na pięterko, tam jest N P C, który wam wywary sprzedaje. One kosztują sto golda i pięć łatwych flaszek. A ja sobie już je naszykowałem wcześniej. <clears throat> No i przebiegniemy sobie pięć łatwych dungeonów. I co myślę? Zacznijmy od dungeonu może. E, I dobra, jeszcze jedno, bo były pytania na, w komentarzach. Tam ktoś zapytał, czy w kolejnym odcinku pogadam trochę o petach. E, I w kolejnym odcinku dopiero pogadam, ze względu na wyjście talii chciałbym <clears throat> przełożyć to jeden dzień dalej. Kurde, wiecie dlaczego go nie zabiłem? Nie zabiłem go dlatego, że mam o jeden P A za mało tutaj. Jest taka ukryta mechanika, że jak rzucacie atak na takim samym P A i ma on ponad siedemdziesiąt procent szans na trafienie, <clears throat> to z każdym kolejnym macie mniejszą szansę na nietrafienie. I miałem osiemdziesiąt osiem na tym, na tym ataku miałem osiemdziesiąt osiem procent, więc teoretycznie ten byłby na dziewięćdziesiąt trzy, jakbym miał tyle samo P A. A odjąłem, no nie mam tego jednego P A, mi tu brakuje, więc nie trafiłem ziomeczka. E, mniejsza, o tym też będzie w innym odcinku. I o tych petach też się trochę e, porozgaduję w innym odcinku, bo mam coś do powiedzenia o petach. Chciałbym, żeby o tym cały odcinek prawdopodobnie farmcastowy powstał. Nie wiem, czy dobiję tu level, wydaje mi się, że chyba troszkę za mało expa dostaję za te potworki, żeby dobić tu level, chociaż zobaczymy jak za bossa. Wydaje mi się, że brakuje mi tam z dwieście ka expa do sto trzydziestego pierwszego, do kolejnego takiego breakpointu sto trzydzieści pięć, jeszcze daleka droga. E, już wam mówię, brakuje mi, nie no więcej, kurde, z siedemset na pewno tu nie wbiję. E, I co? No jeżeli chodzi o dungeon, to mogę powiedzieć, że zrobiłem tego dosyć sporo, bo w pierwszy dzień, gdy wyszedł już ten, ta talia cała, no to zebraliśmy się z teamem ja, taki ryc sześćdziesiąty piąty level, to jest kumpel tutaj z miasta. Poszliśmy z Quasisem, to jest, on aktualnie gra druidem, to jest też osoba, którą realnie tam gdzieś znam. Po prostu taką paczką znajomych z życia realnego praktycznie i, i z Bartusiem, o którym wspominam praktycznie o każdym odcinku, bo dużo razem gramy. Bartusia nie znam realnie. I jeszcze był z nami Rantil, który znowu zmienił postać, teraz gra magiem. Są to ludzie też w jakimś tam stopniu, którzy grali ze mną gdzieś tam od tego startu już i tak dalej, nie? No i powiem wam tak, no biegaliśmy sobie w piąteczkę normale i co jest ciekawe, były, byliśmy właściwie top jeden na serwerze, jeżeli chodzi o normale, bo zrobiliśmy ich chyba dwadzieścia pięć pierwszego dnia i jeszcze wczoraj patrzyłem, to po jakby całym dniu albo dwóch dniach nie grania w ten dodatek i tak byłem top dwa albo top trzy, tylko przede mną była jedna osoba, była Shanks, który miał pięćdziesiąt. Sprawdzimy, jak to teraz wygląda. Osiągnięcia, przygoda, on jest tutaj, Heurokratos. Ja mam dwadzieścia cztery, Galajus wczoraj widzę leciał ostro i zluzuj. No i ja już spadłem na dziesiąte miejsce, ale z tymi dwudziestoma czterema byłem na drugim miejscu przez pierwsze dwa dni. I co muszę powiedzieć, no nic nam nie poleciało, chyba siedem godzin farmienia non-stop, żadnego rara, co było trochę takie, no kurde, nie za ciekawe, trochę to bolało. Chociaż liczyliśmy na tego jednego w, w trzydziestu ranach, no w dwudziestu czterech ja jeszcze parę sobie łatwych walnąłem. Niestety, ale nic, więc jest duża szansa, że teraz poleci na odcinku. <laughs> E, ogólnie sam dungeon to jest taka coś między D Z-em a, a loskami, czyli masz powiedzmy dziewięćdziesiątego piątego maga, który nie za bardzo jeszcze da radę na loskach, e, albo tam powiedzmy osiemdziesiąty, dziewięćdziesiąty mag. E, I z drugiej strony masz debuffów, którzy mają powiedzmy siedemdziesiąty i też już za bardzo im się nie chce D Z-a. Można tutaj przyjść bez problemu, siedemdziesiąty piąty, taki debuffer, dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty piąty mag czy barbarzyńca i naprawdę fajnie sobie tu przycisnąć ten level. Ym, idzie to dosyć mozolnie, te moby są mocne. Yy, tutaj jeszcze jakbyście chcieli, to możecie zrespić sobie Czempa, raz sobie go zrespimy. Mogłem odpowalnąć, bo mój pet ma mało H P. Yy, I co, no taki tezecik, nie? Taki loski troszeczkę. Głównie pod expa prawdopodobnie. Yy, uważam, czy... W sensie tak, no bo czy to dobry dungeon, czy to niedobry dungeon, nie? Takie pytanie. Bo dużo ludzi widzę tam na dużym levelu mówi, a dodali content na dziesięć minut, nie mam co robić, to jest niefajne, nie da się tego farmić, drogo i w ogóle, nie? Ale szczerze powiem wam tak, no cenowo wychodzi tak samo jak za D Z, tak samo jak loski praktycznie, czyli koło tych stu, stu trzydziestu k za wejście. O, zobaczcie, zrespił nam się champion, ale najpierw pójdę na odpo szybkie.
Więc cenowo wejście tu wygląda spoko. Itemki są prawdopodobnie w miarę drogie, nie będę ich sprawdzał, ale tak samo z D Z czy z V też itemy są drogie, czy z losków. No z losków niektóre itemki po dwadzieścia milionów, z D Z po pięć, sześć, siedem. I też ludzie za bardzo tego nie farmią na dużym levelu, także ja nie, nie wiem, czy jest jakiekolwiek grono, duże grono, nie mówię tu o jednym, dwóch czy trzech osobach, które rzeczywiście non-stop farmi sobie D Z-y czy V-ki po jakieś itemki. Wydaje mi się, że Galajus kiedyś farmił V-ki, żeby pety expić, a tak to no nie za bardzo się to biega. No tyle byłoby z czempiona. Na łatwym to wiadomo, ja to gniotę, ale normal już mi sprawia problemy. No i lecimy kolejnego renika, nic nie poleciało. Tam jeszcze można zejść, tam jest jeszcze piątka, ale no kurde, tu po dropa przyszedłem bardziej, a nie po, po expa. Jak w ogóle kruk? osiem trzy, muszę zobaczyć, ile będzie miał w kolejnym ranie. Eee, tak, tak, tak. Odpoczniemy. Eee, I lecimy kolejnego. No szybko to schodzi magiem, jakbym jeszcze tego czempa nie robił, no to myślę, że cztery minutki zaraz można sprawdzić. Można tego zrobić bez, bez czempa i zobaczymy, jak to szybko. W ogóle B-orby tu tylko lecą z hard wersja, z hard wersji Magni. Ale ta hard wersja, no nie wiem, czy jest jakaś sens z tego biegać, bo wolałbym chyba na wieżę sobie po Daimonity pójść na tym levelu niż tutaj, bo to długo by zajęło. Ehm, dobra, bo się ten zagadałem. E, jeżeli chodzi o dungeon, mi się bardzo podoba, bo magowie w końcu i barbarzyńcy, którzy mają problem z wylewelowaniem się siedem pięć do sto dziesięć, mają jakąś dodatkową opcję przyjść tutaj na, na koło tego dziewięćdziesiątego, dziewięćdziesiątego piątego, może, może troszkę szybciej i naprawdę coś tu porobić te, tych obrażeń. Wiadomo, nie będzie to idealne, ale jednak wydaje mi się, że znajdą party i dla nich jest to naprawdę spoko. Inni mają odejście od tego, te, od tej swojej rutyny D Z-owej, przedloskowej. Jak jeszcze są zasoby na przykład na loski, to też mogą tu przyjść na wyższym levelu. I wydaje mi się, że ta instancja będzie biegana właśnie na zasadzie D Z czy yy, losków, czy V-ki, na zasadzie, że dobra, wbijamy level ostro, nie? Więc to jest spoko. Czy ta instancja trafia do dużych leveli? Nie, ale czy wszystkie instancje muszą trafiać do dużych leveli? No też nie, jak najbardziej, kurde, mają co farmić, yy, jest co robić, a to, żeby dostać instancję na sześćdziesiąty level po to, żeby płakać na sto czterdziestym, że nie da się tego farmić, no kurde, no szczerze i tak spoko, że jest, nie? Jeżeli chodzi o te zlecka, wczoraj sobie troszkę tam porobiłem te daily questy z lecka, chciałem zobaczyć, jak to wygląda i znajomym to polecić. No ale <laughs> szczerze to wypada trochę kaszaniasto, nie? Zrobiłem sobie daily questa, w którym miałem pójść najpierw zabić, znaleźć jakiś przepis. Gdy znalazłem ten przepis, to musiałem pójść zabić parę vortexów.
Później miałem iść zabić parę roślinek i na końcu jeszcze e, z talii okupowanej zwłoki tam e, przeszukać. I powiem wam, że dostałem za tego questa, dostajecie losowo miksturkę niebieską, czerwoną albo pomarańczową, każda robi coś innego. Ja dostałem miksturkę, która daje mi psychoexpa i dostałem tego psychoexpa tysiąc. I szczerze, ja nie mam pojęcia, White Moon, jeżeli to słyszycie, dlaczego te nagrody z Daily Questów są tak mizerne? Naprawdę, jeżeli chodzi o eteryczną lampę, ja tego nie robię. Zacząłem to robić, ale nie robię tego, bo jest to totalnie nie warte swojej ceny. Tak samo ten, to zlecko, to, to ten dzienny quest. Naprawdę, kurde, ktoś będzie tracił jakieś dobre dziesięć piętnaście minut czasu, bo rzadko lecą te kolce, ich potrzeba trzech. Szczególnie, że te mobki mają pięć tysięcy pięćset H P i trudno jest sześćdziesiątemu levelowi szybko to Z D P S-ować. I ktoś będzie tracił piętnaście minut dla tysiąca psychoexpa, kiedy w tym czasie mógłby sobie walnąć dwa geo i dostać tego psychoexpa, co prawda mniej, bo pięćset, ale do tego golda i szansa na dropa i zwykłego expa. Podexpić peta jeszcze przy okazji. I no, wydaje mi się to strasznie głupie. Ja, ja moim zdaniem ten, ten quest, on powinien dawać normalnie mm, nagrodę typu trzy cztery ka psychoexpa, dodatkowo expa dla ciebie i dodatkowo expa dla peta. Co jest złego w tym, że to jest jeden daily quest, tego nie możesz nadużywać, to robisz raz dziennie. I gracze mieliby naprawdę taką motywację, słuchajcie, motywację do tego, żeby zalogować co dzień i to zrobić. Tak samo eteryczna lampa, moim zdaniem to powinno dawać z dziesięć, jedenaście może k psychoexpa, żeby każdy gracz Broken Ranksów, który wbił sto dziesiąty level, on czuje się zobligowany do tego, zobligowany do tego, żeby raz dziennie zalogować i zrobić tego daily questa. Za tego daily questa płacisz, bo musisz kupić e, i odwłok, i eter, ten, tą, e, kurde, ten proszek eteryczny. I musisz zapłacić jeszcze N P C-kowi i tam wychodzą jakieś chore pieniądze za to wszystko łącznie. E, ponad sto tysięcy i dostajesz tam dwa ka osiemset chyba ja dostaję psycho. To jest śmiech na sali, naprawdę. Ja wolę w tym czasie, jak to robię, walnąć sobie trzy jaski i dostanę praktycznie podobnego psycho expa, pet mi pod expi, ja pod expie, nawet jak to będzie, nie wiem, sto ka expa czy dwieście. Dodatkowo jeszcze mam szansę na jakiegoś Woguruna za pięć milionów czy coś i nie płacę za to, idę tam za darmo, nie? No to jest naprawdę, nie wiem dlaczego oni tak to robią. I to mi się wydaje naprawdę problematyczne, że te daily questy, ja na to liczyłem szczerze, że właśnie zlecka i daily questy będą czymś fajnym, to przyciągnie graczy, a tutaj jest ostra kaszanka, nie? Był, jest fajne jedno zlecko, nie powiem, już sprawdzam na Discordzie. Zrobiłem sobie taki kanał, w którym O, mam coś takiego, taki kanał. I sobie zapisuję te wszystkie zlecka, nazwałem to zlecka Thalia. E, no i tu macie ten questik, ja dostałem za niego e, jeden trzy K Psycho Expa. Potem był drugi daily quest, zebrać pamiątki po trupach. To było naprawdę fajnie, e, szybko do zrobienia, bo idziesz tylko do pięciu ciał i naciskasz i wracasz. Zrobiłem to dosłownie w minutę i dostałem czterdzieści k golda. Ale czy na daily questa, coś co możesz zrobić raz dziennie, czterdzieści k golda będzie czymś, co namówi takiego lolka do tego, żeby zalogować do gry i pójść tam? No nie do końca, nie? E, kosz zrobiłem też e, z fajnie, bo dostałem piętnaście k expa, pet trzynaście. To jest zlecko, kurde, zlecko bym powiedział, że ma lepsze nagrody niż Daily Quest, nie? To jest śmieszne w ogóle, że y, zlecko jest y, jakby ciekawsze niż Daily Quest. To trochę też takie, nie wiem. Jeżeli chodzi o samą talię, no to uważam, że content jest naprawdę fajny. Nie robiłem jeszcze questów, robiłem tylko dungeona i te zlecka. Powiem wam tak, moim zdaniem taki content, nawet gdyby nie było questów, tylko po prostu dodanie contentu na zasadzie mapka, jeden dungeon, parę zlecek, parę daily questów, pięć fajnych nowych przedmiotów, bo przedmioty są naprawdę, uważam, że każdy z tych przedmiotów będzie używany i jest naprawdę yy, dobry. Tarcza jest lepsza niż kill, nie oszukujmy się. Oko, no oko jest chyba moim zdaniem najsłabsze. Wolałbym raczej Eribkę tu w tego slota. E, osobiście wiem, macie dodatkowego drifa, ale to jest tylko B-drift. E, tak naprawdę na Eribie jak chcesz i zapłacisz, to masz drugiego moda fajnego, który jest mocny, więc tak naprawdę zyskujesz tylko jednego drifa, a nie dwa, nie mówcie, że dwa. Zyskujesz teoretycznie e, orba, ale uniwersalne orby są mocno średnie. E, I no, nie wydaje mi się, żeby to oko było jakkolwiek mocne. Raczej wolę Ribkę dalej. E, jedyny minus Ribki to, że szybciej się rozładowywuje chyba. A tak to, no kurde, no macie naprawdę dobry resowy pierścień Eriba. Nie ten. A pamiętajcie jeszcze, w tym wszystkim co gadacie, że to oko może być dobre. Pamiętajcie, że ulepszenie tego na Gold trzy kosztuje chyba sześćdziesiąt milionów czy coś takiego, więc kurde, czy chcecie płacić sto dwadzieścia milionów za dwa ringi, które są słabsze niż jedna Eriba? I tylko za koszt slota na jednego drifa i na jednego tego. No wydaje mi się oko najsłabszym itemem. Pasek dla Fizoli jest mega fajny, bo był Promuris, a potem dopiero Nurt. Wiem, że na przykład mój kumpel gra łucznikiem. Jak miał ten sześćdziesiąty level, pytał mnie jaki ring, no to mu mówiłem, kurde, no chyba będziesz musiał zrezygnować z tego Promurisa i se kupić jakiś Snergol, no bo nic nie ma do, do tego śmiesznego nurtu, nie? Tak samo buty magiczne, teoretycznie były Torimy z Wendigo, ale no to była masakra je zdobyć, ja też skipowałem. Pamiętam, że buty to był jedyny slot, y, który skipowałem synergetykami aż do osiemdziesiątego piątego levela. Strasznie mnie to wkurzało, że nie ma nic innego.
Em, więc wydaje mi się itemki wszystkie mega fajne. Sam content jest też dobry, tylko że jeżeli taki content, Whitewood, jeżeli mnie słyszysz drugi raz, jeżeli taki content jak daliście, nawet nie musi być tych questów, szczerze, dziewięćdziesiąt pięć procent graczy w tej grze ma wyjebane na questy, a ci, którzy zrobili te questy już raz, to teraz mają wyjebane, bo już nie zrobią ich drugi raz. I też nie chcę mówić za siebie, ale tak mi się wydaje, y, mm, nie mogę mówić za wszystkich, ale moje, moje jest takie zdanie, że jakby taki content, nawet bez questów, czy tam dać jakiegoś jednego questa łatwego, bo wydaje mi się, że questy blokują to wszystko. Jakby taki content był raz na pół roku dodawany, czy raz na mm, cztery miesiące, tak żeby były takie trzy update'ciki w roku. Kurwa, ta gra byłaby tak dojebana, tak naprawdę mega fajna. Wyobraźcie sobie, że taki content wchodzi raz na cztery miesiące, nie? Mamy trzy takie update'y. Wyobraźcie sobie, że ktoś przychodzi do tej gry za trzy miesi-, trzy lata od teraz, w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku i weszło dwanaście takich update'ów. To nie chodzi o to, żeby te update'y były nie wiadomo jak wielkie, żeby ta talia była nie wiadomo jak wielka. Nawet jak ta talia będzie taka mała jak teraz jest. Czyli to są trzy lokacje, jeden dungeon, ee, parę zlecek i dwa daily questy, nie? Jeżeli coś takiego będzie sumiennie dodawane raz na cztery miesiące, trzy razy w roku, to po roku masz trzy nowe instancje, dziewięć nowych krainek tak naprawdę, nie? E, lokacji w sensie. Bardzo dużo nowych daily questów, tylko te daily questy mogły być fajniejsze, nie? E, I wtedy to, kurde, Broken Ranks naprawdę by wyglądały dobrze. Aktualnie jest bieda ostra. Jest coś tam pododawane, ale jest to tak zesplitowane, że są dziury między content, contentem, nie? Fajnie, że ta talia weszła, bo troszkę zadziurowała nam ten etap po, po D Z-owym. Ale problem jest taki, że za bardzo teraz ci gracze solo w drugą stronę nie mają, bo to weszło takie teamowe, a mam dużo znajomych, którzy pytają, dobra, solo co mam robić? Ja im mówię, no biegaj geo dalej, no co, dopiero masz pięćdziesiąty piąty level, Kamil, jeszcze musisz przycisnąć sobie z dwadzieścia leveli, e, to, to co, to na Ivravula może pójdziesz, nie? Ale tym sheedem to w sumie nie wiem, czy dasz radę, no i nie mam co tym ludziom polecać za bardzo, e, więc jakby taki update był, z takim małą zawartością nawet jak jest thalia, ale był systematycznie co trzy cztery miesiące, to ta gra, wow, no ta gra to była, naprawdę miała dużo do zaoferowania nowym graczom i tym starym, bo ci starzy na pewno z którychś tam dungeon, y, dodatków by wyłuskali sobie fajne dungeony do farmy.
A ci, którzy przychodziliby nowi, to byliby zasypywani informacjami, nie? Że ej, dobra, możesz iść tutaj, możesz iść tam, możesz iść tam. Aktualnie, no to wiesz, mam pięćdziesiątego piątego levela kumpla Shida, który lubi grać solo, nie? Co ja mam mu powiedzieć? Powiem mu, biegaj geo łatwe. No ale już biegam to geo łatwe, już za dużo, nie? Tam level nie leci. Mówię, no to smoka nie zrobi, nie? To co mu polecić? Komandora łatwego. Tam też exp nie leci, tam w ogóle exp stoi w miejscu, nie? Wieża łatwa, tam też exp stoi w miejscu. Możesz biegać, nie wiem, Ichitona zwykłego, normala, ale Ichiton normal, no nie daje expa już na tym levelu. I, i wiecie, jest taka trochę, taka kaszana, nie? Dla tych solo, solo graczy. Szczególnie, że na tym sześćdziesiątym piątym, jak już masz sześć pięć level, no to jest co polecić, bo już można, wydaje mi się, próbować normal e, smoka, ze względu na to, że masz aquapety, no to walniesz te dwa te aquapety, jak jesteś solo graczem, no i już tam możesz coś poćwiczyć, nie? I wydaje mi się, że jakby takie dodatki jak to były dodawane raz co cztery miesiące, to na pewno w którymś dodatku by dodali coś fajnego dla takich lowków pięćdziesiątych leveli, żeby mogli sobie solo biegać. Mm, takie coś między geo a smokiem dodatkowo. I, i wiecie, no znalazły, znalazłby się czas na dodawanie takie, takich rzeczy, bo dodatki byłyby robione często, nie? Ale to jest tylko moje gdybanie, marzenia. Ale to jest moje marzenie. Y, Może nie marzenie, ale no y, coś, co życzę tej grze, żeby taki content jak Thalia powstawały raz na cztery miesiące i nie na sześć lat, żeby ta gra była rozbudowana. Bo to jest też rzecz, którą widzę w innych grach. Path of Exile, World of Warcraft, Tibia, nie wiem, no wszystko, co grałem przez lata, to ta gra ma ileś tam lat i content do niej jest dodawany systematycznie co jakiś czas. Nowy content. Na przykład wchodzisz do takiego Path of Exile, które ma x lat, nagle się okazuje, że oni mają dodatki co trzy miesiące. I te wszystkie dodatki stakują się w pewnym momencie. Jak wchodzisz do nich po pięciu latach, to nagle masz trzydzieści dodatków już, które były i naprawdę content jest mega rozbudowany. I wyobraźcie sobie trzydzieści takich miejscówek jak Thalia, gdyby były dodane w tym czasie, nie? No to byłoby naprawdę mega. No ale kurde, no woleli robić to sześć lat, ale wcisnąć do tego jeszcze sklep premium, żeby ładnie wyglądał. Eee, no i na kolejny dodatek zobaczymy. No na razie nie gadam. Zobaczymy, jak będzie. Eee, Epiki V dwa teraz prawdopodobnie na celowniku kolejne i... Co w sumie oni mogą dodawać jeszcze? Epiki V dwa chyba, nie? A tak nie było jakichś zapowiedzi nowych, e, nowych rzeczy. A i mobilka oczywiście, nie? I daj itemka, no ziomek, kurde, już zabiłem z pięćdziesiąt tych bossów. Dej no, dej no coś jakieś tam, tylko nie oko. Kroplęku, no to słabo, słabo. Eee, no, także w sumie to jeżeli chodzi o talię, to takie jest moje zdanie.
Już powtórzę się prawdopodobnie, ale fajny content, ale powinien być dodawany częściej, raz na pół roku minimum. Takie coś raz na pół roku można by nazwać, że ta gra jest rozwijana. Aktualnie ta gra jest w stagnacji moim zdaniem. To, że wyszedł dodatek, to nie znaczy, że jest rozwijana jakoś mocno, nie? E, dobra, wydaje mi się, że to jest ostatnie wejście. Zobaczmy. Mogłem też sprawdzić, ile to robię, ale jak, robi, jak zrobiłem pięć w dwadzieścia dwie minuty, cztery w sumie, dwadzieścia dwie minuty, to jest pięć minut. A ja trochę gadałem, trochę biegaliśmy jeszcze czempa na początku, czyli gdzieś koło czterech minut na, na jedno podejście. Spaliliśmy tutaj z siedemset tysięcy golda, żeby tu z wami wejść. Ja wyczyściłem plecaki e, przed wejściem, zobaczymy, ile nam poleci. Wiadomo, gdybym bił tą piątkę na dole, gdybym bił tego czempa tutaj za każdym razem, jest większa szansa, że nie wyszedłbym na zero, albo może na plus, jakby tam coś poleciało z tego czempa, jakiś alornik czy, czy, czy coś, bo tam drify lecą. Ale no kurde, idę po bossa po prostu, po niebieski item. Raczej przyszliśmy tu w formie farmcastu, żeby przepalić może trochę kasy za wejściówki, żebyście zobaczyli, jak ten dungeon wygląda. Nie macie za bardzo okazji zobaczyć, jak te moby biją, bo je zabijam z, z, z deszczu, ale no mają dużo debuffów, jakieś tam truty mi wrzucają, tarany i tak dalej, nie? Kawka z rana jest dziesiąta godzina, <clears throat> dziesiąta godzina w sobotę. Obiecałem wam, że filmy będą co dwa dni i tak się staram. Właśnie, miałem wam powiedzieć, jak już pogadaliśmy trochę o talii, że statystyki YouTube'owe fajnie skoczyły do góry. Co prawda jest to związane z tym, że dodałem filmik z innej gierki, e, która jest aktualnie popularna i on walnął tam ponad pięć tysięcy wyświetleń. Ale poza tym e, mam taki cel sobie na nowy rok, żeby trzymać kanał na jakimś tam wyznaczonym poziomie. Na pewno to nie będzie poziom taki, jak miałem w czasie grania w World of Warcraft. E, wtedy ostatnio sprawdzałem, że to było około sześćdziesięciu tysięcy, chyba pięćdziesiąt sześć tysięcy wyświetleń miesięcznie w taki najlepszy miesiąc. Później gdzieś tam tych wyświetleń miałem koło czterdziestu do trzydziestu tysięcy przez praktycznie cały rok. Tutaj na tych brokenach ciężko było mi wyciągnąć e, liczby pokroju dziesięć ka. W tym miesiącu mamy piętnaście tysięcy już, a jeszcze miesiąc się nie skończył, ale no to jest ze względu na to, na tą, na tego Raven Downa, nie? I sytuacja taka, że w sumie jakby nie ten Raven Down, no to wydaje mi się, że koło dziesięciu ka byśmy zawalnęli. Fajna liczba już, dziesięć ka wyświetleń miesięcznie. Wydaje mi się, że przy takim czymś chciałbym się trzymać, więc te filmy mam motywację, żeby systematycznie wrzucać rzeczywiście, żeby były. I nawet miałem taki, taką motywację, że widzę, że wszedł changelog i czułem się zobligowany do tego, żeby go przeczytać na, na filmie i wam go przekazać. Mam taki, zrobił mi się taki, wiecie, taka potrzeba, że muszę to zrobić, że żeby się z wami tym podzielić, że Jak myś-, jak zaczynacie myśleć Broken Ranks na YouTube, no to myślicie sobie nie tylko już Galajus, nie tylko Balochi, nie tylko Szumi, czy tam Poczes albo inni, tylko myślicie sobie też e, tato, idziemy zobaczyć, co tam powie, nie? No ciężko będzie, wiecie, zbudować e, na pewno większy, kurde, nie, nie wiem jak to powiedzieć, większą rozpoznawalność. W ogóle ten staff jest piękny, weźcie sobie, cofnijcie i zobaczcie sobie tego staffa, kurde, chciałbym takie coś, nawet bym chyba żmija zeskinował. Eee, trzy minuty i dwadzieścia sześć sekund. E, ciężko byłoby taką rozpoznawalność prawdopodobnie jak zdobyć, jak e, chociażby Galajus, no bo on jednak nagrywa od, od początku trwania tej gry praktycznie, nie? Ale wydaje mi się, że tymi wyświetleniami powoli gonimy chłopaków. Też ze względu na to, że e, całe Broken Ranks jest takim e, nie sterylnym, jak to się mówi, takim zamkniętym community. No i też z drugiej strony, nie wiem, czy da się wyciągnąć dużo większe liczby na tej grze, no bo zwyczajnie ta gra, no nie ma <laughs> prawdopodobnie dużo więcej graczy niż to, co mnie tam ogląda, nie? E, mogę tylko po prostu długą pracą nad tym kanałem ściągać do siebie graczy, którzy przychodzą na chwilę, poznają się z grą, wychodzą, a potem oglądają co najwyżej materiały takie, które e, no gdzieś tam sprawdzają, co się dzieje w grze, nie? Tak jak ja mam z Tibią na przykład, że ja w ogóle w Tibie nie gram. Nie grałem od paru lat tak dłużej, ale cały czas śledzę te community i co tam się dzieje. E, biegam sobie, patrzę, czy może jakiegoś czempa tu nie ma. W ogóle yy, nie spotkałem jeszcze żadnego czempa. Mam trzydzieści kluczy też w sumie, mógłbym otwierać te skrzynki. E, nie spotkałem tu jeszcze żadnego czempa, więc yy, polecimy sobie jeszcze tam na dół raz. Może coś będzie i wydaje mi się, że tu jakiś event też za dwie godziny jest. Właśnie tego, z tego eventu jeszcze nie skorzystałem, to jest coś też do przetestowania. E, ciała tutaj są na, tą, na tego Daily Questa, jakbyście chcieli sobie sprawdzić. Tu jest jedno, tu jest drugie, tam do góry jest trzecie, tu jest czwarte i tu jest piąte. I klikacie tylko te pięć ciał, wracacie do miasta i macie czterdzieści k golda tak od razu. Nie wiem, czy czterdzieści k golda za każdym razem, czy, czy jest to tam zmienna, bo ja do, miałem pięć pamiątek i każda pamiątka dała mi inną ilość kasy. Nie wiem, czy to jest tak, że zawsze dostajecie te same pamiątki, czy yy, różne, nie? To jest taki dla mnie znak zapytania mały. Eee, no tu raczej czempa nie będzie, ale mogę sobie pozbierać skrzyneczki, które się tu porespiły. I co? No i systematyczność aktualnie dla mnie jest ważna, to żeby ten e, kanał gdzieś tam nie rósł prawdopodobnie, bo z tego co wiem, to ciężko jest o wzrost na takim kanale przy takiej gierce. Raczej chciałbym, żeby te suby nie spadały, gdzieś tam się trzymały, jak to wpadnie tam parę subów miesięcznie, to będzie fajnie. Kurde, miałem zobaczyć, ile kasy z tego dungeona wyciągnąłem, a ja skrzynki zacząłem otwierać, ale wydaje mi się, że koło sześćdziesięciu siedemdziesięciu tysięcy, więc może tam pół jednej mi się zwróciło wejściówki, nie? Mamy trzy tropy, które będą warte też gdzieś tam z trzydzieści K K.
No, także to by było na tyle. Wiecie chyba, yy, co myślę o talii. Wiecie, jakie plany na, na kanał. Kolejne farmcasty raz na dwa dni będę wrzucał. W kolejnym odcinku już Wam zapowiem, bo wiem, co chcę gadać, to będzie temat pety yy, i przyszłe plany na postać. Takie dwa tematy sobie zrobimy, a odcinek później, czyli poniedziałkowy będzie o petach, a środowy prawdopodobnie będzie o mniej growych tematach. Yy, także to by było na tyle dzisiaj. Miło mi się z Wami spędzało poranek i miłego dnia Wam życzę. Miłego weekendu. Siemaneczko. Cześć.